Witam rezydenciaki w kolejnym odcinku Shadow of Rose. Go!
I don't know the first thing about him. I wish I did. All I know is he died protecting me.
Ja mu nie, nie opowiada o Ethanie?
Sometimes I try to imagine what my life would have been like if he hadn't died. Would he have taught me to ride a bike, helped me with my homework, read me a story every night? Would he have been there for me, proud of me? Sometimes I feel lost or afraid.
Co tam pisał?
I try to imagine what he might have said to me.
Hmm. Oby nie.
It feels familiar, like I've been here before. Look at all the decorations. Some kind of party?
Zrobię ją do salon zrobione. Wziąć wino, podstać biedani, tak. Dru drugi prezent Rose w gabinecie schowa.
I'm so lucky to have you both in my life.
What's that voice? Is that Dad? This must be my parents' house from when I was a baby. I bet other things also have my dad's memories.
She's so little. Hard to believe one day she'll be old enough to share a bottle of wine with her old man.
So Dad was a wine drinker.
She bangs her spoon every time I play this. I wonder if she'll be a musician.
I wonder if Dad played any instruments.
Grał na lykanach i na pleśni.
She just cannot get enough of this stuff.
I bet Dad would feed me as soon as I started crying.
Dopiero co to był początek Village. Był Ethan i wszystko. Teraz... Dobrze, właśnie chcę to zrobić. Tu pamiętam była Bobowita. Jest Bobowita!
Rose is such a picky eater. All she ever wants is fruit puree.
I guess I've always loved fruit.
Upstairs? I'll take a look. Look.
This tune has always been special for our family.
I think I've heard this before. It's pretty.
Była łazienka? Tak. Nic nie ma niestety. No, to jest pokój Rose. Witam, pamiętaj, że ludzie nas podają drugiego. Zrobię wspaniałe ciasto, więc lepiej, żebyś je zjadł. Właściwie to zacznę robić ciasto na naszą każdą specjalną okazję. Chcę, żebyś y, robił dużo zdjęć do naszego rodzinnego albumu.
I haven't seen Mom in ages.
Dlaczego? To nie, to jest ten pokój, a nie pokój Rose. Graciarnia tak zwana.
I, I know, she's probably a little too young for this, but it was too cute.
<laughs> I wonder how we played with this. This is my bedroom?
She's already growing out of these onesies?
I can't believe I was ever this tiny.
She's growing so fast, getting bigger every day.
This crib is so little.
Kurde, nie ma tutaj małpki, szkoda. Chyba że w salonie była. Zobaczmy. Nie widzę niestety. Szkoda, przecież ona uwielbiała ją. Musi gdzieś być. Dziwne okno, jak lustro.
Drugiego, drugiego lutego są półroczne urodziny Rose. Sześć miesięcy minęło w mgnieniu oka. Chciałem uchwycić tę chwilę, te uczucia, więc napisałem coś od serca. Może trochę za bardzo się rozczuliłem. Byłoby mi głupio, gdyby ktoś y, się na to natknął, więc schowałem to do sejfu, który jest, na moim, na, jest za moim ulubionym zdjęciem. Za Ethana ulubionym zdjęciem.
I wonder if she'll look like me when she grows up.
Oh, I looked so happy. A letter for me?
Happy half-birthday, Rose. My gift to you
Chwila, to ja wam podgłośnie, przepraszam.
is a promise. I'll always be there for you, no matter what. I'll be there every birthday to watch you blow out the candles on your cake. I'll be there to make you breakfast and walk you to school every day. I'll be there when you have a bad dream and sing to you until you fall back asleep. I'll hug you tight when you're troubled or worried and tell you that everything's gonna be all right. You are my precious Rose. Never forget that, Dad.
No one loves you.
No ty suko, co ty tu robisz? Taki piękny moment. Psujesz.
Michael! Michael, help!
No nie. No co ta suka tu robi? No czemu? No nie pierdol, że mnie zainfekowała, no.
What?
Bo ona Evelyn.
That thing you're looking for
Ty już tu nie masz nic do gadania. To już to nie, to nie gra o tobie.
isn't here.
So, you don't have the purifying crystal?
Of course not.
Gdzie ja jestem? To jest to, czy to...
For that, you'll have to go deeper.
Nie, albo tak? Nie, znów jestem u Beneviento.
Poor Rose. She can't trust anyone.
Why are you doing this?
To sobie myślałem, że jestem domu Bakerów, ale...
No one loves you. And when you're dead, no one will care! Enough games. Now, drown.
No cię dupa boli!
I need to get out of
I came first.
Dupa nie pierwsza, nigdy cię nie było.
Why does she only want you? What are you talking about? Look at you! You are beyond worthless!
Wydupczaj.
Seriously, what is your problem?
Evelyn, Evelyn, Evelyn. Rozumiem. Zabić cukę?
Just so greedy. So many friends that it's never enough!
Dobrze, Rose.
Where do you think you're?
Drogę.
Oh, look, your family's.
Enough of this shit!
O, no cię coś boli chyba.
Should chance. They were supposed to die and join me here!
Let go!
What? Stop it! How are you even here?
Michael! Good, you made it out.
Okej.
Evelyn?
Wiedziałem.
That little girl?
Why? To się zabrać już stąd. O kurwa. Na kim? Kogo? Evelyn? No bo kono was dupa boli. Czemu ja z Evelyn walczę? O, dzięki. Daj obejrzeć. Chwila, daj zapisać jeszcze raz. Żebym nie musiał teraz zbierać tego flakona, jak, um jak umrę. Aha. No to czekaj.
Dobra. Słucham cię, Michale.
Never leave! Never!
Suko!
I am such a good girl!
No, co za mała... No, co?
Die!
Jak ja mam ją...
A family! Completely obsessed with stupid old Rose!
Się nie da! Zdychaj, suko! No co? No się coś boli.
If you'd never been born, it would have been perfect! This is
No kurwa. Dobra, ty, atomówka. Zdychaj. Ty się zrespisz?
die here!
Ojojoj! Tylko świecznik tam jest. Dobrze, dziękuję. Ojojoj.
I am special!
Wyłaź. Już nigdy nie będziesz.
Go away!
Co ty odejdź?
You're worthless! No escape! You're worthless! Nothing! A freak! No friend!
Dzięki. No kurw, nie znikaj.
You're nothing!
Jak tędy?
No!
Faktycznie pomaga. Jakby nasza moc się połączyła. Jej! Kolejna mała suka pokonana.
Can't believe how useless I am. No wonder no one loves me. What now?
Jezu. To okres masz czy co?
It's all your fault!
Jaka moja? To wina Mirandy.
And I will never let you have what you want!
Rose, look out!
Don't give up, Rose. Find that crystal.
Ethan Winters? Ale to ma sens, bo przecież to jest połączona świadomość wszystkich tych organizmów, a Ethan też był zainfekowany. No i dlatego jest tu Evelyn. O kurwa. Tatusiek. Nasz ukochany Ethan Winters.
Michael?
No to nie Michał. Przecież widziałaś swoją, swojego tatę.
Rose, look out!
He... He saved me.
Znowu.
But he didn't make it.
Znowu pokonał Evelyn.
That voice. My dad's voice. Is Michael my dad?
Don't give up, Rose. Find that crystal.
Because of him, I can keep going. I have to find that crystal.
Tak jest.
I'm on my own, but I have to keep going.
Dokładnie tak. I słuchajcie, to będzie krótki odcinek, a kolejny będzie finałowy. Przepraszam, ale muszę wam to zrobić i widzimy się już w finałowym odcinku.